Chwałę daj Panu, o duszo moja, chwalić Go pragnę aż po zgon. Póki tu żyję, Bóg ma ostoja, niech płynie pieśń przed Jego tron. Ten, co nam ciało, duszę dał, godzien jest wiecznych pień i chwał. Alleluja, alleluja. Błogosławiony ten jest zaiste, którego mocą jest sam Bóg, który jak dziecię Ci ufa, Chryste, Twych niezachwianie strzeże dróg. Kto w Tobie, Panie, ufność ma, temu Twa łaska pomoc da. Alleluja, alleluja. Sąd prawy czynić Pan nie ustaje, sam swoich wiernych koi łzy. Krzepi strudzonych, a głodnym daje pokarm po wszystkie życia dni. Niewoli pęta zrywa Pan. O, niech mu pokłon będzie dan. Alleluja, alleluja.